Leży jeden.
Leży.
Drugi leży.
Jeszcze na dole Leży. Ale
O kurwa, wyjebałem komuś.
Nice. Nasze Humveeka.
Leży, leży, leży.
Nice. Jeszcze jeden.
Usiadli, usiadli.
I kurwa.
Bratek, kurwa, on mi auto zjebany, kurwa.
Leży ta dupeczka.
To jest rat mój.
Jeszcze plecy jeden.
Leży dach, leży dach. Leżysz?
Ja oni są na tym, na początku.
Leży jeden.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ulica, ulica.
Drugi leży.
Nice.
No.
Sami strzeli jak coś.
Leży.
Nice. Bierz wywrot.
Zobacz, kurwa, syn.
Leży jeden, leży jeden.
Jeszcze jeden.
Leży jeden.
Jeden jest.
Leży jeden.
Jeden.
Leżysz, kurwo, no nie wiem.
Kurwa mać, Nie mogę wejść.
Drugi.
Leży jeden.
Nice, dawaj, dawaj, dawaj.
A mnie kurwy potrąciłem! Humvee.
Leży jeden.
Strzelają, strzelają, kurwa!
Dwóch leży, dwóch leży. Leży jeden. Leży jeden.